Dobra, witam oglądających. Jedziemy na garaż robić motor.
Niefajny sąsiad po prostu zrujnuje efekt. Ale...
Jedziemy robić motor. Przyszły części, pokażę wam jakie części. Odpalamy, jedziemy. Pogoda widać. Nie wiem, czy widać, czy nie widać, ale dopisuję. Doszedłem już do takiej wprawy, że to mi zajmie w końcu go odpalić, żeby go zagrzać i olej spuścić. Jedziemy, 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 jedziemy. Jest piątek. Robota na garażu na 2 godziny. Próba odpalenia. Pokażę wam, jak ten motor odpala po wymianie zestawu naprawczego. Zamówiłem cały komplet, znalazłem używany za 400 zł. Gość to w Inowrocławiu miał. Pokażę, jak to złożyć, zmontować. Jak to złożyć, zmontować. Na co zwrócić uwagę przy zakładaniu koła magnesowego. Dobra, teraz jedziemy na garaż. Jedziemy na garaż. Jeszcze kurde, wydech we Fiacie muszę zrobić, bo pierdzi. Zacisk prawy do zrobienia, bo jest raz, raz od czasu do czasu nie odpuszcza. No. Jeszcze jedna informacja, BMW się sprzedało. Kasa wpadła. Troszeczkę grosika wpadło, starczyło na części do motoru. Baby dostały też z tego auta. Młody synek to kupił. Życzę mu, żeby pojeździł tym autem jeszcze. Na pewno to auto spotkam, bo to... Na pewno to autko spotkam. To synek kupił w tej samej miejscowości co ja. Zobaczymy. A my pomykamy na garaż. Tak wprawiony. I próba odpalenia. Mam tam filmiki nagrane, jak to mi odpaliło, a potem na drugi dzień nie chciała odpalić. Akumulator praktycznie się rozładował znowu od tego kręcenia rozrusznikiem. Tak to jest, jak to się wkłada nowe do starego. Żebym wiedział, to bym ograniczył koszty praktycznie od O 200 zł koszty bym ograniczył. A tak co, kupiłem zestaw naprawczy. Włożyłem zestaw naprawczy. Stare bieżnie i dupa blada. Za przeproszeniem, dupa blada. Odpalił, rozgrzało się, fajnie to chodziło. Fajnie to chodziło, na drugi dzień na rano puszczę filmik, jak to zęziło. To jest, nie ma sensu. I jesteśmy, i dojeżdżamy, jesteśmy praktycznie na garażu. Próbujemy go odpalić, bo trzeba olej rozgrzać. Jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu. No, nie wiem, rękawice założę, nie będę się przebierał, bo to jest. Dobra, kończymy nagrywać.